A dzisiaj będzie o wykrywaczach. XP Deus 2, nowy update do wykrywacza metali, wersja 4.0. Wersja stereofoniczna i to jest najlepsze, że wiele, wiele lat temu proponowałem polskiemu producentowi, żeby zastosować tą wersję stereo. No zostałem potraktowany jak potraktowany, powiedziano mi, że to nie ma sensu. Jak widać, pewne rzeczy mają sens, dlatego się pojawiły stereofoniczne słuchawki, bo tylko z tymi słuchawkami niestety musicie sobie dokupić, ale dostajecie nową funkcjonalność w tym wykrywaczu i za cenę słuchawek możecie korzystać z wersji dźwięku stereo. Co to znaczy dźwięk stereo? To znaczy, że możecie mieć dwa kanały i na przykład jeden kanał, tak jak było w starym Nautilusie Jerry'ego Tyndalla sprzed kilkudziesięciu lat, jeden kanał to był kanał statyczny, czyli tak jakbyście namierzali pinpointem, słyszycie wielkość przedmiotu, ewentualnie jego głębokość po zmianie amplitudy sygnału, a w drugim macie piknięcie z dyskryminacji i to jest informacja, że to jest dla was przedmiot wartościowy. Tylko jest jeden niuans, o którym nikt nie mówi, nawet XP, że opóźnienie tego piknięcia w stosunku do narastania dźwięku, w którym miejscu to nastąpi, daje wam możliwość identyfikacji za pomocą mózgu, czyli najlepszego procesora, co to jest za przedmiot. Możecie tym wszystkim sterować, zamieniać kolejność, wyciszać i tak dalej. To jest jedna rzecz. I druga rzecz w XPDeusie dwójce, równie fajna, możecie sobie podpiąć w jednym kanale jeden program, w drugim kanale drugi program. Co to znaczy? To nie zmieni parametrów, jeśli chodzi o głębokość czy parametry urządzenia, natomiast możecie ustawić inną reaktywność, czyli niska reaktywność jest na głębokie cele, a wysoka jest na separację. Jesteście w stanie nie pominąć przedmiotu. Macie informację w postaci piknięcia, później analizujecie, macie informację, możecie regulować czułość w tych kanałach. Możecie zmieniać rodzaj audio. Będą dodatkowe filtry, które zmieniają dźwięk i powodują, że słyszycie bardziej deskryptywnie żelazo i możecie określić jego głębokość albo wielkość. To naprawdę jest bardzo dużo różnych rzeczy. Oczywiście dla ludzi niezorientowanych, dla ludzi, którzy słabo ogarniają wykrywacz, to jest dodatkowa kłoda pod nogę, bo można się w tym wszystkim pogubić. Natomiast myślę, że trzeba stosować małe kroki, małymi krokami te rzeczy sobie wrzucać, testować gdzieś na powierzchni ziemi, kładąc różne przedmioty i wtedy na tej podstawie jesteście w stanie zrozumieć, jak to działa, o co w tym chodzi organoleptycznie. To jest największy błąd, jaki jest w urządzeniach wszelkiej maści, od miksera po Thermomix, po wykrywacz. Nadmierne klikanie. No to jest znak naszych czasów. Trzeba się skupić, trzeba zrozumieć i tylko dzięki zrozumieniu ta funkcja będzie dostępna. XP jeszcze rozszerza gwarancję do 10 lat, oczywiście płatnie, ale jest to bardzo ciekawe, że jednak ktoś podjął rękawicę i chce ten dźwięk przestrzenny stereo wykorzystać, żeby obiekty były bardziej deskryptywnie opisywane w trudnych warunkach, gdzie jest duża mineralizacja, żeby łatwiej nie pomijać głęboko położonych celi, bo To jest też ważne, nie omijać takich trudnych obiektów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało procentowo. Z reguły takie rzeczy to jest niewielki procent, ale fajnie, że firma zamiast wydać nowe urządzenie z tą możliwością, daje do starego coś takiego. Myślę, że to jest bardzo fajne. Update jest darmowy, pokaże się w ten piątek 23 stycznia 2026 roku. Piszcie na dole i komentujcie, właściciele niekoniecznie, co sądzicie o takim rozwiązaniu, czy to w ogóle ma sens, czy nie.